Anna Zajączkowska. Jesienna melancholia. Już nie przyciągam jak magnes, bo po co, na co? Drzewa mi liściem opadłym za pamięć płacą. Jesień samotna jak wrona kracze nad głową. Wieczory cicho się przędą z myśli osnową. Dzień wkłada z mgieł utworzoną senną opończę, a ja niczego nie zacznę, więc i nie skończę. Może się we mnie rozstaje tafla lodowa, rozkwitnę różą jesienną, lepsza i nowa.